Po prostu. No to panie Sławek, proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na prezentacji naszej unowocześnionej pracowni symulatorów silników okrętowych. Dzięki hojności sponsorów udało nam się zakupić najnowocześniejsze programy i do tego mamy sprzęt jak gogle 3D, nowe laptopy i tutaj myślę, że moi koledzy opowiedzą dokładnie, co mamy nowego i czym możemy się pochwalić.
Ja tylko dodam, proszę Państwa, niech Państwo zwrócą uwagę, że od dłuższego czasu staramy się, aby unowocześnić nasze zaplecze dydaktyczne szkoły typowo technicznej, rozpoznawalnej bardzo mocno tutaj na terenie już całego kraju, ale też wiem, że nasi absolwenci bywają również armatorów zagranicznych. To, co dzisiaj zobaczymy, będzie też za chwilę pewna pozoracja zdarzenia, które może mieć miejsce na morzu. Tego będziemy świadkami, a kiedy byśmy założyli jeszcze te okulary 3D, to bylibyśmy w takiej wirtualnej rzeczywistości, ale to dzisiaj widzi tylko tutaj nasz kolega, który dzielnie te okulary trzyma. Chciałem podziękować też przy okazji sponsorom. To dzięki ich tutaj wkładowi udało się ten projekt zrealizować do samego końca. Mówimy dzisiaj głównie o software'ze, czyli o sytuacji dotyczącej oprogramowania. Jest to nasi armatorzy tutaj, armator PŻM ze swoją fundacją w kwocie 85 tysięcy złotych i nasz lokalny armator Polska Żegluga Bałtycka w kwocie w wysokości 10 tysięcy złotych. A przy okazji tutaj, korzystając z okazji, chciałem złożyć serdeczne życzenia pani dyrektor, dlatego że od paru godzin mamy świeży ranking perspektyw dotyczących sytuacji związanych z szkolnictwem i nasze tutaj liceum, a dzisiaj będziemy mówili w tym momencie tylko o tym liceum, liceum transportowe w tym zespole szkół, technikum, przepraszam, transportowe, zdobyło 10. miejsce i to jest po raz pierwszy tak wysoka nota, jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, także serdecznie pani dyrektor gratuluję, ale też i uczniom, tak, bo proszę pamiętać, że to są głównie wyniki brane pod uwagę te zdobywane przez uczniów, czyli matury, egzaminy zawodowe, no ale oczywiście nie byłoby tego sukcesu, gdyby nie praca uczniów, ale też i nauczycieli. Ja nie będę się wypowiadał w zakresie technicznym, tutaj wydaje mi się, że nam specjaliści podpowiedzą. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję, gratuluję. Jacek, Mirek, dwa słowa, jeżeli to coś technicznie, tak?
Ja bym był specjalistą tutaj wyjaśnił co.
To poprosimy eksperta o...
Dzień dobry.
Może do tego, tak?
Tak. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
No, mamy wielką przyjemność pochwalić się kolejnym naszym dziełem tutaj, które jest rozszerzenie symulatorów. Do tej pory nasze symulatory już nie tylko 2D, ale i 3D, czyli symulatory siłowni okrętowych, maszyn i urządzeń okrętowych, do tej pory miały na wyposażeniu silniki tylko i wyłącznie spalinowe, czyli tutaj paliwa pozostałościowe. No i tutaj wychodząc jakby tutaj zapotrzebowaniom też światowym, też nie tylko konstrukcyjnie silniki, ale też i wymogi ochrony środowiska, emisji spalin globalnie. No i wyposażyliśmy się w silniki napędzane LNG, czyli tutaj gazem. Są to symulatory, które są zbudowane na podstawie 1000 zdjęć z siłowni, czyli one odzwierciedlają realistyczny wygląd i pracę, które są tych silników, które są montowane na współczesnych, najnowocześniejszych na świecie statkach. Na przykładzie tutaj gazowca, tak wygląda statek, o którym mówimy, wyposażony w butlę gaz LNG, napędzany właśnie gazem, współczesny silnik. Dalej, jeżeli chodzi o pracę i nadzór, co my tutaj możemy? Kontynuujemy dalej naukę, wprowadzamy uczniów w najnowocześniejsze technologie, że gdy pójdą do tej pracy, już nie zdziwią się, a co to jest, a na czym, jak to działa, prawda? Więc jakby też przyszli mechanicy, przyszli oficerowie mechanicy, bo przecież tutaj też przyszła kadra oficerska, się kłania. Więc tutaj od samej nauki maszyn i urządzeń po kolei, wszystkich urządzeń, które są potrzebne do tego, żeby statek pływał, bo przecież nie tylko silnik, nie tylko napęd, ale i najnowocześniejsze urządzenia oczyszczalni ścieków, oczyszczalni spalin, najnowocześniejsze urządzenia do odlejania wód zęzowych, balastowych, czyli tutaj te przepisy konwencji międzynarodowych jakby narzucają nowo budowanym statkom i też istniejącym statkom do tego, żeby też spełniać te warunki, prawda, nie tylko ochrony środowiska. I tutaj od samej budowy, czyli od samego tego przygotowania takiego systemu, prawda, czyli wszystkich systemów i gazowych, i olejowych, i powietrza, prawda, i wody sanitarnej, żebyśmy tą wodę mogli mieć, moglibyśmy produkować, oczyszczanie wód zęzowych, prawda, z oleju, czyli maszyny sterowej, gaszenia pożarów, Gaszenia pożarów nie tylko w ładowni, nie tylko w przestrzeni siłowni, ale też i w pomieszczeniach mieszkalnych, socjalnych, prawda? Utrzymywanie niskich temperatur do przewozu żywności, tak, na wiele tygodni. Więc tutaj od samego bunkrowania nawet gazu, bo to też jest dosyć złożone. To nie jest tak, że przyjeżdżamy samochodem na stację benzynową, prawda, i podłączamy wąż i tankujemy sobie samochód. To są procedury, a jeszcze większe procedury jest tankowanie gazu, prawda? Więc bardzo, bardzo wysoka technologia. Przejście z jednego paliwa ciekłego, czyli z paliwa pozostałościowego, z diesla na gaz, czyli statek, zmieniając swoje rejony pływania, jest zobligowany do tego, żeby zmienić to paliwo, tak? Czyli już spalamy inne. No są to podyktowania już typowo konwencji międzynarodowej, chociażby Marpolu, tak? Który jest konwencją międzynarodową światową.